Hej Paulina, co robisz?
Hej, właśnie przeprowadziłam kontrolę mojego dziennika.
Ale tak szybko?
Tak, bo teraz kontrola dziennika w aplikacji LiveKid jest automatyczna. Do tej pory trzeba było robić kontrolę dziennika ręcznie, a teraz wystarczy kliknąć jeden przycisk i system sam sprawdza, czy wszystkie dzieci mają uzupełnione dane, czy zostały wpisane tematy oraz opisy zajęć, czy frekwencja się zgadza i wiele innych rzeczy.
Chodź, pokażę ci, jak to działa.
Loguję się do aplikacji LiveKid, wybieram e-dziennik, wybieram moją grupę, klikam kontrolę dziennika elektronicznego, klikam przeprowadź kontrolę, mam zaznaczoną kontrolę poprawnego stworzenia dziennika, klikam dalej. Wyświetla mi się przeprowadzona kontrola, poprawnie uzupełnione dane są na zielono, rzeczy do uzupełnienia na czerwono. Widzę, że muszę uzupełnić datę i miejsce urodzenia, więc klikam sprawdź. Mogę uzupełnić dane każdego dziecka indywidualnie, bądź wrócić do kontroli dziennika i dodać notatkę do nauczyciela. W ten sposób sprawdzam poszczególne elementy kontroli dziennika, a na końcu klikam zapisz i gotowe. Przeprowadzoną kontrolę możesz zaakceptować bądź zapisać jako wersję roboczą, aby później do niej wrócić, edytować pewne zapisy czy dodać notatki i tyle.